Hej, cześć, witajcie, ja jestem D J Breakdance i dzisiaj zapraszam was na kolejny odcinek z Minecraft, odcinek y, świąteczny, także witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie i jak widzicie na waszych ekranach, no, y, zaszły tutaj takie oto zmiany. Y, tutaj y, ziemia, y, że tak powiem, została y, naruszona, y, jako iż y, zaczynamy budowę mojego domostwa. I chciałbym w tym odcinku podzielić się z wami, jakie są moje plany na ten budyneczek i co już udało mi się y, zrobić. Także jak widzicie, tutaj już sobie wyłożyłem y, takimi płytkami, można powiedzieć, y, takim kamieniem i, i cała tutaj ta podłoga, ten jakby parter będzie wyłożony o tutaj i tu, tu jest właśnie, tu będą fundamenty, bo chciałem to jakoś w jakiś taki, nie wiem, w miarę logiczny sposób zrobić. Będą fundamenty i się, i tu się będzie zaczynało i normalnie podłoga, yy, generalnie domek yy, będzie yy, drewniany, a tutaj sobie zrobiłem tak fajnie z, z kamienia, a pod spodem be, będzie taka jeszcze piwniczka, ale to zaraz. Yy, to co mówiłem, w, nie wiem, czy, czy w pierwszym yy, odcinku, czy, czy w tym ostatnim, mówiłem, że chciałbym właśnie tutaj w tym miejscu balkon. No i ten balkon sobie już tutaj powstał. Yy, zrobiłem sobie tutaj o taką furteczkę i w przyszłości mm, tam będzie gdzieś być może moja kopalnia, że wiecie, ja sobie tam będę wskakiwał i, i, i ten, ale nie jestem jeszcze do końca pewien, czy po prostu zrobię sobie po prostu taki, wiecie, szybki teleport, yy, <laughs> teleport, można tak to nazwać, teleport yy, po prostu na dół, yy, a kopalnię będzie, będę miał po prostu pod, jeszcze jakoś pod piwnicą. Co, co jeżeli chodzi o piwnicę, w ogóle generalnie o tak się y, ten balkonik prezentuje. O. Jak zejdziemy może jeszcze tam na dół, to wam pokażę, jak się z daleka. Naprawdę, no fajnie, jestem zadowolony. Chciałem tutaj wymyślić takie jakby ala podpory, nie wiem, yy, żeby to nie było, że on tak wisi w powietrzu i, i coś takiego sobie u, ubzdurzyłem tutaj. Yy, napiszcie w komentarzu, co o tym myślicie. A tutaj właśnie yy, mam w planach sobie zrobić taką piwniczkę. Yy, to jest wszystko oczywiście yy, w fazie budowy, także to jeszcze się może, to się zmieni, także to nie, nie jest tak, że o, sobie to Że to tak będzie. Ale generalnie, jeżeli chodzi o balkon, no to tu już raczej nie będę nic zmieniał. Y, tutaj jest taki właśnie zarys, że ja tu sobie idę. Y, właśnie i tutaj od, właściwie odtąd się będzie zaczynał domek. Tu mamy takie drzwi i, i tak wszystko, dobra. Yy, będzie pięknie, ładnie, ale najpierw musimy yy, się przespać, słuchajcie. Yy, pięknie nam dzionek wstał, no i co? Yy, z racji takiej, że co? Ja mam tak, dziewiętnaście tego kamienia, yy, to wiecie co? I tak muszę pójść do kopalni, bo słuchajcie, wykminiłem właśnie sobie, że właśnie dzięki tym, tym oto klockom yy, będę sobie robił po prostu te, te fundamenciki, takie jakby a, ala fundamenciki, tak? Yy, także tak sobie wymyśliłem. No i oczywiście tutaj tego nie będzie, no to to sobie zarzucę kamieniem. Yy, I tu sobie zrobię, tu sobie zrobię prawdopodobnie jakieś schodki. Yy, I jeszcze nie wiem, czy tu będzie jakieś wyjście. Yy, jakby wiecie, yy, będę spoza, ale chyba tak właśnie zrobię, że, że do piwniczki nie będzie się wchodziło jakby do, w dom, w obiekcie, o, w ten sposób może powiem, nie będzie się wchodziło jakby w środku domu, tylko jakby na zewnątrz będę musiał wyjść o sobie tędy i powiedzmy, nie wiem, tędy zrobię wejście, albo, oj, rozwaliłem, yy, albo sobie, nie wiem, zrobię o tędy, słuchajcie, jakieś wejście tutaj, że o, wiecie, sobie wchodzę tędy, o, cyk, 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 cyk i tu sobie zrobię jakieś schodki, żeby tu, o, fajnie zejść sobie tam dalej. Dobra, yy, bez zbędnego gadania, ja sobie tylko jeszcze przełożę, yy, dobra, w sumie to okej. W sumie tą ziemię to ja bym mógł wywalić, słuchajcie, o, i to też jest fajna rzecz, bo wiecie, ja sobie mogę stać tu, o, i sobie wywalę te zbędne rzeczy, które yy, i tak yy, jakby no ziemia w takiej ilości mi się raczej nie przyda, więc sobie się jej pozbędziemy po prostu. Oczywiście zamkniemy, żeby, żeby nie wypaść. I, i słuchajcie, i sobie to przełożymy tutaj pięknie, ładnie. Yy, brzozowy pień, czyli te deski, te drzewa właściwie, które yy, karczowaliśmy tutaj pod naszą budowę. Yy, I widzimy się za chwilę, jak, jak coś yy, będzie się dalej działo z tym wszystkim.
Dobra, słuchajcie, wróciłem. Jak widzicie, no tutaj wam przyspieszę na wideo, żebyście się po prostu nie zanudzili. Po powrocie mam, no zebrałem troszkę, troszkę kobla i troszkę, jak widzicie, rudy żelaza, także jest fajnie. I wiecie co? Ja sobie najpierw chyba przetopię to, to włożymy do, do skrzynki na razie i będziemy tutaj, słuchajcie, coś, coś mądrować, yy, mianowicie z, wiecie, po prostu mm, z tym tutaj yy, wykończeniem. Też nie chcę, żeby ten odcinek, bo na pewno macie, prawda, tam yy, świąteczne przygotowania i et cetera, et cetera. Yy, także yy, nie będę tutaj, yy, że tak powiem, was jakoś yy, trzymał na tym materiale, ale żebyście po prostu miło spędzili yy, czas na, na oglądaniu tego odcinka. Także yy, co prawda materiał ukaże się dopie- już do, po świętach, a ja go nagrywam przed świętami, także życzę wam wesołych, zdrowych, radosnych yy, w gronie rodzinnym yy, świąt Bożego Narodzenia. Niech wam się yy, darzy, słuchajcie, bo zdrowie, jak wiemy, zwłaszcza w tych czasach, jest najważniejsze. Yy, dobra, i ja sobie rozwalę tutaj, bo widzę, że sobie nie położyłem. Położymy sobie to tutaj. I co? I sobie rozwalimy to i jest pięknie. I mamy jakby takie, wiecie, wstępną taką yy, obrysówkę. Yy, prześpijmy się jeszcze raz. Yy, I może sobie zrobię yy, tutaj to wejście jakoś. Sobie zrobię, o może, no nie wiem, gdzieś tędy. Myślę, że tak. Myślę, że to byłoby jak najbardziej, yy, tylko nie łopatką właśnie. O, pięknie. I sobie zrobimy jakoś tak, że ja sobie będę wchodził o poza, o, w ten sposób tutaj. O. I sobie to jeszcze to drzewo trzeba zlikwidować. No dobra, yy, ale to mniej istotne. Yy, to tak, tu sobie będziemy wchodzić, tylko wiecie co, ja sobie to yy, będę musiał roz-, rozwalić i tutaj sobie, i tutaj sobie właśnie, o, w ten sposób, yy, żeby po prostu o, zrobić coś takiego, że tutaj, oj, yy, i tutaj powiedzmy, No dobra. Powiedzmy coś takiego. I tutaj to rozwalimy sobie. Cyk, cyk, cyk. Pięknie, ładnie. O, tutaj nawet już jest pod spodem yy, yy, bruk, także fajnie, dobra. Yy, dobra. Dobra, sobie zrobimy coś takiego. I sobie zrobimy coś takiego. Oczywiście tu będą schodki, no nie? Normalnie tutaj będą schodki. Także tu będą schodki fajne. Yy, I to będzie tak o wyglądało, że ja sobie będę tu wchodził, cyk, cyk, cyk. Yy, pięknie, ładnie. Albo wiecie co, nawet tutaj. Tylko że to, ta półka mi tu, to, to mi przeszkadza. Nie wiem, dobra. Yy, dobra, zróbmy sobie. Nie, tu. O, to chciałem kliknąć. Yy, dobra. O kurde, ale nam poszło tego kobla. Niesamowite. Yy, zróbmy sobie tak. Yy, oczywiście schodki w ten mój oto sposób. Pięknie, dobra. I co ja chciałem tutaj zrobić? Chciałem zrobić tak, o. Nie, teraz, i teraz nie wejdę. Super. Podoba mi się. Albo sobie zrobię jedno. Sobie zrobię tak. O, w ten sposób. Czy to ma sens? No zobaczmy. O, tak. Tak. O, tak, tak. I tutaj, o, pyk. Sobie może zrobię takie, wiecie, węższe to wejście. O, w ten sposób. O, to jest, to jest, słuchajcie, nie, nie głupi pomysł. I sobie bym zrobił właśnie tutaj, tutaj właśnie, o, to wszystko zawalił. I bym sobie zrobił takie, o, jakaś pszczółka le-, lata, Maja. Także, o, no w sumie nie, nie głupie, nie głupie. Fajnie, fajnie, o. I tutaj sobie schodzę pięknie. Dobra. Yy, tak więc co? Yy, to jest na razie taki, wiecie, wstęp yy, do budowy tego domostwa. Yy, jeżeli wam się spodobało, to oczywiście yy, zostawcie łapeczkę w górę. Ofensywną łapeczkę w górę. I komentujcie, subskrybujcie. Wesołych świąt jeszcze raz. Yy, trzymajcie się. Yy, na razie. No i pa pa. D J Breakdance. Strzałeczka.